Cześć, witajcie, z tej strony Domkas. Słuchajcie, może troszeczkę za późno, ale chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego na nowy rok, żeby się spełniło to, o czym sobie tylko pomyślicie. A może lepiej by to zabrzmiało, jakbym powiedział, wymarzycie? No nieważne, słuchajcie, są ważne informacje dotyczące kanału. Są już wrzucone dwa odcinki z Hitmana i Team Fortress 2 z Ekstragraczem. Niestety są one zablokowane, tak naprawdę usunięte, gdyż przez roszczenia, jakie prowadzę ze Square Enix, czy jak tam się czyta, nieważne teraz, o drugi odcinek Hitmana, z którym każdy ma problem, jest po prostu, no są prowadzone i nie mam dobrej opinii, przez co na moje konto została nałożona blokada 15 minut filmu. Do 6 stycznia jeszcze poczekam, bo wtedy mam dostać jakby werdykt co do tego sporu i wtedy mógłbym, gdyby coś, ubiegać się do administracji YouTube o zdjęcie tej blokady. Ale jeśli to się nie uda, to po prostu, no zobaczymy, czy będę jeszcze nagrywał na innym kanale, czy po prostu sobie dam spokój. No, trzeba sobie szczerze powiedzieć, mam bardzo małą oglądalność, więc po prostu nie wiem, czy to nagrywanie miałoby potem jakikolwiek sens, gdyby to do nikogo nie trafiało. Wiem, że nie umiem nagrywać. Może tak, wiem, że nie umiem komentować. Nagrywać umiem dobrze, bo umiem grać. I bardzo, ale to bardzo mi się podoba nagrywanie. Szczególnie jestem po prostu inny niż wszyscy. Bardzo mi się podoba, no to takie montowanie i to dodawanie efektów, to mi sprawia radochę. No, ale po prostu nie umiem komentować, nie umiem wyrazić to, co teraz widzę, to, co teraz czuję. Dużo mam tematów, które chciałbym się wypowiedzieć, które są poruszane na YouTube, ale niestety nie mogę, bo w gameplayu czasami po prostu to nie pasuje. A próbowałem już nagrywać vlogi, owszem, ale po prostu nie ma do tego sprzętu. Kamera jest beznadziejnej jakości, to jest bardziej taka rodzinna kamera na wyjazdy i tak dalej. I ona jest takiej średniej jakości, a mój telefon, no niby ma te 5 megapikseli, ale to jest, jak sama nazwa mówi, jest nagrywanie telefonem. No i dlatego nie mogę sobie wyrazić, mówię coś tam, coś tam jest, potem 5 minut ciszy, coś tam, coś tam, co o, zabiłem kogoś, 5 minut ciszy. Po prostu nie umiem tego wyrazić. Albo może umiem tylko po prostu, gdy jestem sam. Albo na przykład też Hitman w ogóle do mnie nie pasuje i potrzebuję żywszej gry, w której mógłbym coś powiedzieć. Nie, no nie wiem, naprawdę. Wiem, że się nikt nie wypowie w komentarzu, więc sam będę musiał